Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Crizz, a Wy oglądacie kolejny odcinek na moim kanale z serii Minecraft na modach, sezon pierwszy. Zapraszam do oglądania. W tym odcinku pozwiedzamy sobie troszkę dalszą okolicę. Tam, gdzie mamy te trzy znaki zapytania, pokażę Wam fajny bardzo domek, który został taki ukryty w lesie. A tam za 350 metrów mamy, może klocków, mamy fajny biom. I pokażę Wam dzisiaj w tym odcinku te dwie właśnie rzeczy. No i jeszcze później zobaczymy kolejne fajne rzeczy i mam nadzieję, że będzie spoko to wyglądało. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Ja sobie biegnę właśnie do tych miejsc. Nie są one w sumie tak za bardzo, nie są one w sumie tak za bardzo oddalone od naszego domku. Także spoko, na pewno będziemy mogli sobie tutaj wyruszać po jakieś tam itemy. Właśnie mniej więcej dotarliśmy właśnie do tego fajnego biomu, który właśnie chciałem Wam pokazać w tym odcinku. I są to naprawdę fajne takie drzewa, bardzo wysokie. I tak sobie pomyślałem, jak tutaj pierwszy raz dotarłem, że tutaj naprawdę byłoby fajnie zrobić sobie jakiś domek. No ale trudno. Zrobiłem sobie już tam, na tamtym wzgórzu. Też nie jest źle, także spoko. Tutaj mamy też właśnie fajne takie wzgórza, albo to drzewo, to tutaj też naprawdę ładnie się prezentuje i właśnie sobie próbuję wyobrazić, jakby to fajnie wyglądało, gdybyśmy sobie w takim właśnie miejscu stworzyli jakiś domek na drzewie i tak dalej. Fajnie by to naprawdę wyglądało, ale to w sumie możemy sobie zostawić ten pomysł na powiedzmy kolejny sezon. Może w kolejnym sezonie sobie ogarniemy lepsze miejsce, bo już mam plan na pewno na kolejny sezon, żeby jeszcze więcej modów sobie ogarnąć, jeszcze żeby paczka była bardziej w sumie zoptymalizowana i na tą w sumie nowszą wersję, ponieważ na tej starszej wersji, tak jak właśnie widzę, nie wszystkie jakby mody są jakby tak zrobione w 100% dobrze, ale i tak jest fajnie, i tak fajnie mi się gra z tymi modami, a na tej kolejnej paczce z modami na pewno właśnie tak jak już mówię, powiększą się te mody, będzie lepiej, będzie na pewno więcej rzeczy do robienia. Choć i tak teraz w sumie mamy dużo rzeczy do robienia, tu jakieś jaskinie, tu jakieś lochy, mamy wieże, właśnie fajne takie biomy dodatkowe. Spotkałem właśnie kolejny jeszcze biom, który jest, ale jest który właśnie po drugiej stronie, także jego też wam sobie pokażę. Tutaj ogólnie mamy fajnie dużo bardzo drzew, także będziemy mogli, tak jak już mówiłem, wyruszać sobie po powiedzmy nawet drzewa, bo tutaj są już te inne drzewa niż te, co mamy tam wkoło obok siebie, koło domku. Tutaj w ogóle fajnie zostało wygenerowane, taka mini farma została wygenerowana. Co prawda były same nasionka pszenicy z tego, ale naprawdę fajnie, fajnie coś takiego, fajny motyw z tym jest, że można sobie przyjść i zobaczyć, jak to fajnie, fajnie wygląda. No i sobie zebrać to. My sobie to ogólnie zbierzemy i będziemy właśnie szli sobie do tego kolejnego miejsca.
I to kolejne miejsce to jest właśnie ten domek, który jest właśnie niedaleko i zaraz się będziemy widzieć, jak dotrzemy, jak będziemy docierać do tego domku. Właśnie do tego miejsca docieramy, o którym wam dzisiaj mówiłem. Jest to właśnie taki fajny, wygenerowany domek i myślę, że to jest właśnie powiązane z tym modem z lochami, ponieważ właśnie zaraz sobie zobaczycie, jak to fajnie wygląda, jak to zostało fajnie wygenerowane. Bardzo na przykład, bardzo naprawdę lubię takie właśnie rzeczy, które są właśnie tak fajnie wygenerowane i uwielbiam. I właśnie takie mody, które właśnie robią takie coś, o tam w ogóle sobie dzik stał, takie mody właśnie, które robią takie coś, które takie coś generują, bardzo naprawdę polepszają moim zdaniem grę, bo moim zdaniem tego brakuje. Tu fajnie mamy górę, jakiś fajny tam dywan, mamy właśnie nawet skrzynię i jakieś tam fajne itemki, także to możemy sobie od razu zabrać, bo mamy przy sobie troszkę miejsca. W sumie nie zaopatrzyłem się tak za bardzo w to, co powinienem, żeby przyjść tutaj w taką, powiedzmy, dalszą średnią wyprawę. No ale spoko, nie będziemy tutaj na pewno tak za bardzo atakować tego wszystkiego, tak tylko sobie w sumie pozwiedzamy. Na pewno to jest właśnie taki fajny motyw z tym. No i mamy tutaj właśnie tą górę. Górę, dalej nic nie ma, nic więcej na górze nie ma, ale mamy właśnie zejście na dół i zaraz sobie zobaczycie. Zaraz sobie zobaczycie, niestety nie wziąłem pochodni, ale jakoś tam sobie udało mi się dotrzeć do tego i właśnie teraz sobie widzicie, że jest to powiązane z lochem. Bardzo fajny motyw z tym właśnie lochem wyszło, to nawet naprawdę nie spodziewałem się tego, żeby tutaj <clears throat> postawić loch. Naprawdę taki domek i połączony loch. Ja to ogólnie byłem przed chwilką właśnie przed nagraniem, bo szukałem właśnie marchewki. No i właśnie chyba znalazłem właśnie marchewkę, żeby właśnie te świnki sobie ogarnąć tam do naszej farmy. I właśnie byłem tutaj przed tym nagraniem, także ja sobie tu właśnie to już obczaiłem. I właśnie naprawdę wam to pokazać, bo naprawdę to na mnie w sumie zrobiło w sumie nawet takie fajne wrażenie. Spodobało mi się, no i jest spoko. Idziemy dalej. W drodze powrotnej znaleźliśmy kolejne fajne miejsce, zaraz sobie do niego wejdziemy, które też chyba właśnie zostało wygenerowane z modu. I wchodzimy. Wchodzimy właśnie fajnie, tutaj zostało to zrobione. Tutaj jakieś sieci, tu wszystko jakieś czaszki, blok lazurytu fajnie połączony. Nie wiem, po co on w ogóle tutaj tak stoi, chyba dla ozdoby. I mamy diament, nawet mamy diament. Jakoś mamy płytę muzyczną, bryłki żelaza, wiadro i sztabkę złota. No i właśnie dlatego, że Nie wziąłem w sumie żadnego backpacka ze sobą. W sumie powinienem go i tak stworzyć już sobie. Kolejny raz oczywiście, trzeci chyba raz, czy czwarty. Nie wziąłem ze sobą tego plecaka, no i niestety nie starczyło mi miejsca na wzięcie wszystkiego, ale to co w sumie najważniejsze, to sobie zabrałem. Także spoko, bo mamy nawet lazuryt, mamy czaszki dwie chyba, szkieleta, które też sobie możemy wziąć dla ozdoby. Mamy lazuryt, mamy blok lazurytu nawet. Mamy takie fajne te tabliczki na przedmiot, chyba tak to się nazywało. Ramki na przedmiot, przepraszam, ramki na przedmiot. Lazuryt właśnie, tak jak już mówiłem, mamy nawet tam kowadło, które chyba nie wiem, czy będziemy zabierać, bo mamy w sumie jedno i tak z niego bardzo mało korzystamy. Jak coś, będziemy sobie mogli tutaj wrócić, bo nie ma do tego aż daleko, do tego miejsca aż tak daleko, no bo wszystko tutaj właśnie fajnie jest plus tego, że na mapie mi się wszystko zapisuje. Wcisnę sobie tam M, otworzy mi się ta duża mapa i będę mógł sobie właśnie ustawić tutaj punkt taki kontrolny, żebym mógł sobie tutaj przyjść z powrotem, jakbym właśnie zapomniał tego miejsca. No i właśnie to jest bardzo fajny też dodatek taki, że mamy tam minimapę, mamy tam dużą mapę i zawsze możemy sobie tam zaznaczyć jakiekolwiek miejsce i sobie iść bardzo łatwo do niego. Spójrzcie teraz na to, jaką fajną wieżę znaleźliśmy i chyba to jest właśnie też kolejna rzecz, który daje nam mod jakikolwiek. Mamy tutaj kolejne wieże obok, w koło, w ogóle te wieże to są bardzo tak gęsto zrobione. Ale też fajnie jest to, że te wieże się zmieniają. To znaczy, no nie często, ale są właśnie, zauważyłem, że trafiłem w ogóle na takie, że były z innego bloku stworzone i ciekawi mnie właśnie to, czy na przykład ten boss się tam zmienia na końcu, jak jest po prostu to zmienione. Jak jest po prostu to zmienione z tego bloku, bo jeszcze tam w środku chyba nie byłem. W ogóle po prawej mamy też fajną taką statuę, która też została fajnie wygenerowana i będziemy sobie wchodzić do tej wieży, bo bardzo naprawdę zainteresowała mnie ta wieża. Wieża Xardasa. Fajny, fajny właśnie tak. <clears throat> W ogóle tam pantery biegają, to też z tego, to z Mo Creatures jednak działa właśnie fajnie ten mod, tylko no niestety nie daje nam mobów, które są właśnie takie, które się respią w nocy, tak samo, tak chodzi o to jak zombie, czy szkielet i tak dalej. Fajnie w ogóle zostało wykonane to. Szyby takie fajnie pokolorowane i ładnie to bardzo wygląda, wieża Xardasa, tak jak już mówiłem. Pozdrawiam wszystkich, którzy znają i grają, czy grali kiedykolwiek w Gothica. Naprawdę moja ulubiona, jedna z moich ulubionych gier. Poszedłem sobie od razu może spać tutaj, bo nie chciałem po nocy chodzić. Nic tutaj ciekawego właśnie nie było. Na samej górze. <clears throat> W sumie moglibyśmy sobie te... Tam w ogóle kolejny biom jakiś się fajny wygenerował. Moglibyśmy sobie w sumie te szkła... Nie, nie moglibyśmy, one chyba by się zbiły, także nie zabralibyśmy ich. Z powrotem właśnie będziemy sobie zahaczać o ten biom. Niżej nie chciałem schodzić, bo nie zauważyłem, że mam w ekwipunku pochodnie, bo tam nic naprawdę nie było widać. Zauważyłem niestety tego, że mam pochodnie, ale na pewno się tutaj wrócę. Będę chyba tutaj sobie robił waypoint, albo w sumie nawet <clears throat> nie będę musiał, no bo biom zimowy i sobie tam zerknę, na pewno będzie to widać na mapie, gdzie to dokładnie było. Tutaj właśnie kolejny fajny biom nam się zaczyna, ale to chyba nadal nie jest ten biom, który chciałem wam jeszcze przedtem, to znaczy nie chciałem go wam pokazać w tym odcinku, bo on jest właśnie po innej stronie, ale jest też fajny, także no, fajnie właśnie tak pozwiedzać sobie raz na jakiś czas. Po drodze możemy tam jakieś sobie itemy znaleźć, mogą nam się tam przydać. No i zaraz sobie zobaczymy ten biom bliżej. Właśnie weszliśmy do tego biomu bliżej i bardzo ładnie to wygląda, fajnie te drzewa zostały zrobione. Mamy tutaj taką małą znowu niby mini farmę, to znaczy chciałem powiedzieć mini farmę, które tutaj właśnie arbuzy sobie rosną i zaraz zobaczycie bardzo taką dziwną rzecz, bo właśnie kolejny dowód na to, że te gobliny istnieją. Zostaliśmy zaatakowani i on był taki dziwny naprawdę, tu nas zaatakował, tu zaraz uciekał, ale zaraz się wrócił i tak dalej, nie? I fajnie to naprawdę wyglądało, tak zostaliśmy naprawdę zaskoczeni. I tak na koniec tego właśnie odcinka zabijamy sobie goblina. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.